Witam serdecznie podczas dwudziestego Ogólnopolskiego Festiwalu Kolęd i Pastorałek Staropolskie Kolędowanie, koncert laureatów. Wielkie brawa! Proszę Państwa, Powiatowy Instytut Kultury, Diecezjalna Komisja Muzyki i Śpiewu Kościelnego, Diecezja Radomska, Powiat Radomski to główni organizatorzy odpowiedzialni za to, że możemy się tutaj spotykać już po raz dwudziesty, to podkreślajmy, dlatego że festiwal ma naprawdę już dosyć długą historię. Cieszymy się z tego, że dwadzieścia edycji niemalże za nami, bo dwudziesta dobiega właśnie końca, ale tej całej imprezy nie byłoby też, jeżeli nie byłoby osób i instytucji, które wspierają nas finansowo także przy jej organizacji. W tym roku szczególnie pomogli nam nasi partnerzy Enea Wytwarzanie i witam serdecznie pana Piotra Kutkowskiego, rzecznika prasowego tej firmy. Wielkie brawa. Pan Piotr skromnie gdzieś z boku naszej sali przycupnął, ale jest z nami, cieszymy się i dziękujemy firmie Enea Wytwarzanie za to, że jest partnerem naszego festiwalu. Drugim bardzo, bardzo mocnym partnerem i mogliśmy na nich polegać jak na Zawiszy jest Zakład Automatyki Kombut, któremu równie serdecznie dziękujemy. Proszę Państwa, ja wiem, że czasami te słowa podziękowań trwają dość długo, zanim przejdziemy do sedna, czyli wręczenia nagród i przede wszystkim do cieszenia się kolędami i pastorałkami, ale trzeba wszystko to podkreślać, dlatego że rzeczywiście te osoby i instytucje składają się na nie tylko sukces, ale przede wszystkim na to, że ta przyjemność z duchowego doświadczenia kolęd i pastorałek może wciąż trwać w Radomiu. Dziękujemy także Stowarzyszeniu Młyńska Verum Bonum Pulchrum, które także pomogło nam organizacyjnie. Dziękujemy naszym patronom medialnym, czyli Radomskiemu Gościowi Niedzielnemu oraz Radiu Plus Radom. Wielkie brawa dla nich, są tutaj z nami. Festiwal Kolęd i Pastorałek to przede wszystkim radość właśnie z bycia ze sobą, z kolędowania, z opowiadania jakże pięknego, niesamowitego opowiadania o tajemnicy Bożego Wcielenia i Bożego Narodzenia. To jest naprawdę wspaniała sprawa i ta część polskiej kultury jest czymś, co warto kultywować. Staramy się to robić. Staropolskie kolędowanie, czyli nazwa imprezy, ma podkreślać właśnie tenże charakter staropolski, także tutaj bardzo mocno podkreślamy właśnie to, że kolendy świąteczne, kolendy, przepraszam, piosenki świąteczne, czy też szczególnie nowoczesne wykonania nie zawsze cieszą się uznaniem jury. A jeżeli chodzi o jury i nagrody, to właśnie jest ten moment, kiedy ich przedstawię. Zaproszę ich też na scenę. Zapraszam serdecznie panią przewodniczącą jury, Kingę Strycharz-Bogacz. Wielkie brawa dla niej. Której towarzyszą pani Agnieszka Kobierska oraz ksiądz Andrzej Zarzycki. Zapraszamy tutaj. Proszę bardzo.
I proszę Państwa, miejsce pierwsze w kategorii powyżej lat trzynastu, a więc zwycięzca tej kategorii, w zasadzie zwyciężczyni, Natalia Kosmowska, z Mark- Piotr Markowski, Wokal Studio w Zwoleniu. Wielkie gratulacje.
I nasze tempo jest też zabójcze i moja pamięć też jest zabójcza, dlatego prosimy pana starostę Waldemara Trelkę o to, żeby wręczył nagrodę Natalii Kosmowskiej. Serdecznie zapraszamy na scenę, a wkrótce już przyjdą także momenty ich występów scenicznych, ale to dopiero za chwileczkę. Poczekaj jeszcze chwileczkę, Natalio. Panie starosto, jako jeden z dwóch głównych organizatorów i patronów, prosimy także o zabranie głosu.
Dobry wieczór wszystkim. Czcigodni księża, księże biskupie Marku. Szanowni goście, artyści, organizatorzy, gospodarzu.
Bardzo ucieszyłem się, kiedy dostałem propozycję, albo w zasadzie otrzymałem informację, że P I K, czyli Powiatowy Instytut Kultury, może kontynuować tą bardzo piękną tradycję, jaki jest przegląd kolęd i pastorałek. Dwudziesty symboliczny, okrągły rok w tym miejscu i znowu dziękując jeszcze raz gospodarzowi, że możemy się spotkać właśnie pod auspicjami y, y, tego miejsca, to znaczy mm, jesteśmy w seminarium. Tak. <laughs> W każdym razie dziękujemy, że możemy tutaj gościć, że możemy korzystać z tej pięknej sceny. Dziękuję wszystkim, którzy zaangażowali się w przygotowanie tej młodzieży i ludzi dorosłych, których tutaj pewnie nie stanie jestem wszystkich wymienić i podziękować, ale wiem, jak wielka praca była wykonana w terenie. Przez ostatnie tygodnie obserwowałem to na Facebooku i nie tylko. Miałem informację, że P I K jest tu, jest tam, przesłuchuje, rozmawia, zaprasza. Dzisiaj jest wielki finał i wielkie święto, wielka uczta, mm, przyjemność po prostu. Dlatego bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję za to zaproszenie. Cieszę się, że Powiatowy Instytut Kultury może współorganizować i być gospodarzem jednocześnie tej imprezy. Gratuluję wszystkim wyróżnionym, wygranym. Zapraszam oczywiście na kolejną edycję, bo na pewno na roku dwudziestym nie zakończymy tych spotkań. I cóż, pozostaje nam tylko oglądać, podziwiać i dziękować artystom takim jak ta piękna dama za to, że taką wspaniałą ucztę duchową przez te tygodnie, a dzisiejszy wieczór pewnie jeszcze wiele przyjemnych chwil nam przyniesie. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.
Gore gwiazda Jezusowi w obłoku. Józef z Marią asystują przy boku. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem. Hejże Dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem.
I prosimy jeszcze Paulinę Mam, Karolinę Mamczarz z Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Skaryszewie, żeby także zaprezentowała nam to, co przygotowała wcześniej. Także prosimy bardzo Ciebie, Karolino, na scenę już powoli. Tak, serdecznie zapraszamy. Czyli pierwsze miejsce w kategorii do trzynastego roku życia. Wybierz mikrofon, bezprzewodówka. Dobrze, odważnie, super. A tam jest pani Paulina Mamczarz, czyli mama, która zgłosiła ją do tego konkursu. Życzymy wspaniałych wrażeń, chociaż myślę, że to zbędne życzenie. Będzie świetnie. Powodzenia.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Zamknijże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łkaniem usteczki. Lulajże Jezuniu, Lulaj, że lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże piękniuchny nasz aniołeczku, lulajże wdzięczniuchny świata kwiateczku. Lulajże Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj.
A teraz zapraszam do siebie, o, już nawet nie muszę, członków szanownego jury z panią Kingą Strychacz, Strycharz-Bogacz na czele. Ogłosili najpierw werdykt, werdykt w sprawie Grand Prix naszego dwudziestego Ogólnopolskiego Festiwalu Kolęd i Pastorałek, a później dokonali wręczenia nagrody w tymże festiwalu.
Szanowni Państwo, jest mi bardzo miło poinformować, że Grand Prix dwudziestego Ogólnopolskiego Festiwalu Kolęd i Pastorałek Staropolskie Kolędowanie Radom dwa tysiące dwudziesty pierwszy otrzymuje zespół wokalny z Zespołu Szkół Muzycznych imienia Oskara Kolberga w Radomiu. Wielkie gratulacje, zapraszamy.
Triumfy Króla Niebieskiego zstąpiły z nieba wysokiego, pobudziły pasterzów dobytku swego stróżów. Śpiewaniem, śpiewaniem, śpiewaniem. Chwała bądź Bogu wysokości, a ludziom pokój na niskości. Narodził się Zbawiciel, dusz ludzkich odkupiciel. Na ziemi, na ziemi, Na ziemi. Zrodziła Maryja Dziewica wiecznego Boga bez rodzica, by nas piekła wybawił, a w niebieskich postawił pałacach, pałacach, pałacach.
Dziewczęta, jeszcze chwilkę. Jak macie na imię? Proszę bardzo, chcemy to wiedzieć.
Maja.
Marysia.
Wiktoria.
Patrycja.
Marysia.
I Piotr Markowski, zespół wokalny Zespołu Szkół Muzycznych Grand Prix dwudziestego Ogólnopolskiego Festiwalu Kolęd i Pastorałek, Staropolskie Kolędowanie. Wielkie, wielkie dzięki dziewczęta i panie Piotrze i wielkie, wielkie gratulacje. Aha, byłbym zapomniał. Proszę bardzo. Nagroda, dyplom. Nagroda ma charakter nie tylko symboliczny, więc tym bardziej warto ją mieć. Zresztą także jak inne nagrody. Dziękujemy księże biskupie za jej ufundowanie. Wielkie brawa, dziękujemy serdecznie. Jeżeli Państwo nas słyszą, jeżeli Państwo nas widzą tutaj na żywo, jak i w internecie, to dziękujemy firmie Fonia, która także, tak jak wspomniałem, o godzinie piątej trzydzieści już dzisiaj zameldowała się tutaj, żeby dla nas pracować. Dziękujemy także firmie Live Vision, która prowadzi i realizuje transmisję na kilka kamer. Mam nadzieję, że internet działa i słyszą nas Państwo na żywo, a wszystko oczywiście będzie dostępne także w relacji na naszym profilu facebookowym Powiatowego Instytutu Kultury, na który serdecznie Państwa, zarówno tych, którzy są z nami na żywo, jak też tych, którzy nas oglądają, serdecznie zapraszam do polubienia i do śledzenia naszych kolejnych działań. Powiatowy Instytut Kultury, który jest jednostką organizacyjną Starostwa Powiatowego i Powiatu Radomskiego. Na pewno będzie miał jeszcze sporo do powiedzenia. Zaczęliśmy naszą przygodę w tym roku. Duży festiwal na koniec tego roku. Mamy nadzieję, że Państwu się podoba. Oczywiście nie bez problemów organizacyjnych, ale mam nadzieję, że jesteśmy wszyscy szczęśliwi i przede wszystkim przeżyliśmy. E, proszę Państwa, Grzegorz Głuch na czele zespołu Gospel Rain przed Państwem.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. W żłobie leży, któż pobierze kolędować małemu Jezusowi, Chrystusowi, dziś nam narodzonemu.
Grześ teraz tak pięknie zadyryguje, ale Państwem też zadyryguje. Może Państwo z nami zaśpiewają. Triumfy Króla Niebieskiego. On bardzo dobrze pokazuje.
Króla Niebieskiego. Zstąpiły z nieba wysokiego.
Gdzie jest ten, co nam obiecany, gdy nadejdzie tęskny świt? Kim jest ten, co był zapowiedziany? Czy wypowie imię swe?
Bliżej wciąż, obietnicy głos blisko,
Obietnicy głos, blisko niebo wołać chcę, idzie Pan.
Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław Ojczyznę miłą. W dobrych radach, w dobrym bycie, wspieraj jej siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Wszystkiego dobrego. Dobrego nowego roku. Wszystkiego dobrego.
Ja dziękuję także w imieniu wszystkich organizatorów na czele z księdzem Dariuszem Sałkiem, reprezentujący, reprezentującym Diecezjalną Komisję do Spraw Muzyki i Śpiewu Kościelnego oraz z panią Renatą Metzger, dyrektor Powiatowego Instytutu Kultury, którego ja też jestem pracownikiem. Dziękujemy serdecznie księdzu biskupowi oraz staroście radomskiemu za patronat honorowy. Dziękujemy naszym partnerom, Enea Wytwarzanie, Zakład Automatyki Kombut. Proszę Państwa, radości z Bożego Narodzenia i radości z kolędowania. Kłaniam się Państwu, Jakub Mitek. Dobrej nocy, do zobaczenia, do usłyszenia. Mam nadzieję wkrótce.